Dobiegają końca prace modernizacyjne na ulicy Piłsudskiego. Ostatni etap związany był z wymianą około dwustumetrowego odcinka nawierzchni asfaltowej od ulicy Sikorskiego do wysokości nowej siedziby Ełckiej Prokuratury. Wcześniej dzięki wybudowaniu dodatkowego pasa ruchu do skrętu w prawo z ulicy Mickiewicza upłynniono ruch. Wzdłuż całej drogi położono też nową nawierzchnię chodników i parkingów, wymienione zostały krawężniki, wybudowano zatokę autobusową i ścieżkę rowerową.
Nam zależało na tym, żeby wyprowadzić z ulicy rowerzystów, którzy mogą swoją ścieżką poruszać się. Do tego w związku z przebudową ulicy i budową ścieżki zwęziliśmy tę ulicę, ponieważ ona praktycznie była dwupasmowa i często samochody wyprzedzały się, ścigały między sobą i dochodziło do kolizji.
Ważnym etapem inwestycji, przeprowadzonym z myślą przede wszystkim o mieszkańcach i użytkownikach budynków na wysokości Piłsudskiego dwanaście i czternaście, było wykonanie kanalizacji deszczowej. Przeprowadzenie kompleksowej przebudowy ulicy było możliwe dzięki oszczędnościom Ełckiego Ratusza.
W związku z uzyskanymi oszczędnościami postanowiłem, by zaproponować wymianę oświetlenia przy ulicy Piłsudskiego. To oświetlenie jest dosyć ciemne, ulica dosyć szeroka i w związku z tym jeszcze w tym roku pojawi się oświetlenie LEDowe, czyli bardzo jasne, bezpieczne, które daje gwarancję poprawy bezpieczeństwa zarówno dla osób poruszających się pieszo, ale również dla kierowców i te działania będą kosztowały nas sto siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Łączny koszt modernizacji ulicy Piłsudskiego to ponad dwa miliony trzysta tysięcy złotych, z czego miastu udało się pozyskać milion trzysta tysięcy dofinansowania ze środków Unii Europejskiej. Milion osiemset tysięcy złotych to kwota, jaką samorząd miasta Ełku wesprze w dwa tysiące szesnastym roku inicjatywy lokalne mieszkańców oraz działania organizacji pozarządowych, a więc stowarzyszeń, fundacji czy klubów. Pierwsze konkursy już ruszyły. Pieniądze z budżetu można pozyskać na zadania, które mają służyć przede wszystkim lokalnej społeczności.
To pieniądze, które traktujemy jako rozwój takiego społeczeństwa obywatelskiego, aktywności mieszkańców. To są pieniądze, z których mogą skorzystać zarówno stowarzyszenie, stowarzyszenia i kluby zrzeszające dzieci i młodzież, ale także osoby starsze.
Zakres zadań, które mają szansę otrzymać dofinansowanie, to oświata i wychowanie, ochrona i promocja zdrowia, pomoc i polityka społeczna, edukacyjna opieka wychowawcza, kultura i ochrona dziedzictwa narodowego, a także kultura fizyczna i sport. Na finansowe wsparcie mogą liczyć także lokalne inicjatywy.
Takie ciekawe pomysły, które mogą być realizowane na osiedlach, na naszych skwerach, takie jak budowa placów zabaw czy miejsc do odpoczynku.
Pieniądze będą dostępne przez cały rok do wyczerpania środków. Szczegółowe informacje na temat trwających konkursów znajdują się w Biuletynie Informacji Publicznej.
Do końca roku kluby, które osiągnęły już sukcesy i mają ciekawe plany rozwoju, mogą ubiegać się o tytuł Sportowej Marki Miasta Ełku. Konkurs już po raz czwarty ogłosił samorząd miejski. Warto jednak zaznaczyć, że nadanie tytułu to nie tylko prestiż, bo wiąże się ono również z otrzymaniem dofinansowania.
Chcielibyśmy, aby te środki wspierały przede wszystkim treningi młodych ludzi, przygotowania do imprez, przygotowania do startów w dużych zdarzeniach sportowych. Myślę, że przyczyniamy się w ten sposób jako miasto do tego, że warunki przygotowania naszych zawodników poprawiają się.
Na przyszły rok, podobnie jak w latach ubiegłych, samorząd na ten cel w budżecie zarezerwował sto tysięcy złotych.
Sądzę, że znowu kilka stowarzyszeń sportowych, klubów będzie mogło z tego skorzystać. Przypomnę, że w dwa tysiące czternastym wsparliśmy cztery kluby sportowe i w dwa tysiące piętnastym też cztery kluby sportowe.
Do tej pory tytułem sportowej marki miasta mogli posługiwać się między innymi piłkarze z Płomienia Ełk, sekcja pływacka Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego, klub M M A Team Ełk, koszykarze klubu Nenufer czy Ełcki Klub Karate Kyokushin. Tytuł przyznawany jest na rok. Kierunek rozwoju oświaty w Ełku i powiecie ełckim mają wskazać działania podjęte przez samorządy. Zadania realizowane są w ramach kontynuacji prac nad polityką oświatową samorządu terytorialnego, w skrócie P O S T.
Post, który trwał w latach dwa tysiące siódmym do trzynaście, przyniósł określone efekty, dał nam możliwość przyjrzenia się oświacie, dał nam możliwość zdiagnozowania słabych stron naszej oświaty i myślę, że ten nowy post to będzie taka polityka, która będzie wspierała nasze szkoły, która najpierw odpowie nam na pytanie, jakiego absolwenta oczekujemy, a więc młodego człowieka wyposażonego w jakie umiejętności, w jakie cechy, w jakie postawy.
Odpowiedzi na te pytania przedstawiciele samorządów uzyskują między innymi podczas szeregu spotkań środowiskowych. Opinia ta tworzona jest z uwzględnieniem oczekiwań między innymi rodziców, nauczycieli, dyrektorów szkół, przedsiębiorców oraz samych uczniów.
Na tych spotkaniach pytamy właśnie o to, jakiego absolwenta widzą właśnie ci klienci oświaty. I chcemy na podstawie tych spotkań środowiskowych ustalić takie strategiczne cele dla naszej oświaty, a więc co powinniśmy kształcić w młodym człowieku, jak powinniśmy kierować jego rozwojem w szkole.
Wspólne spotkania i podjęte działania są jednym z elementów opracowywanego obecnie dokumentu pod tytułem Polityka oświatowa samorządu terytorialnego miasta Ełku i powiatu ełckiego na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Fani ekstremalnych wycieczek będą mieli okazję sprawdzić swoje siły w siódmej już edycji pieszego maratonu na orientację zwanego Ełcką Zmarzliną. Zawody rozgrywane będą tym razem na trzech dystansach – dziesięciu, pięćdziesięciu i stu kilometrów. Każdy z nich jest limitowany czasowo.
To znaczy dystans stu kilometrów trzeba pokonać maksymalnie w ciągu dwudziestu czterech godzin, pięćdziesiątkę w ciągu dwunastu i dziesiątkę w ciągu trzech godzin.
Zawodnicy mogą iść samodzielnie lub w grupach. Marsz przeznaczony jest dla amatorów turystyki pieszej o bardzo dobrym przygotowaniu kondycyjnym.
Wystartować mogą wszystkie osoby dorosłe, to bez dwóch zdań, natomiast młodzież powyżej szesnastego roku życia musi posiadać oświadczenie rodziców lub prawnych opiekunów. Każdy startujący też musi przynieść orzeczenie lekarskie o braku przeciwwskazań do udziału w takich zawodach.
Wszyscy uczestnicy tegorocznego maratonu otrzymają pamiątkowe medale. Zawodnicy, którzy dotrą do mety w wyznaczonym limicie czasu, otrzymają punkty do klasyfikacji Pucharu Polski w pieszych maratonach na orientację. Szczegóły wydarzenia dostępne są na stronie internetowej Mosiru. Nowe aranżacje znanych kolęd i zupełnie nowe własne kompozycje. To muzyczne prezenty, którymi obdarują nas ełccy artyści w ramach dwudziestej drugiej już edycji świątecznych koncertów. Tym razem wspólne kolędowanie i celebrowanie świąt odbywać się będzie pod hasłem Miasto czeka na cud. Na scenie wystąpi piętnastu muzyków, a wśród nich tradycyjnie już pomysłodawczyni koncertu Ewa Awramik.
Mamy fajny skład, mamy fajnych nowych ludzi, młodych ludzi z energią. No i mam nadzieję, że zaskoczymy w tym roku znowu nowościami. Cudowne będą na pewno wizualizacje Marka Deca i światła Artura Milewskiego.
Na scenie nie zabraknie też Marcina Pyciaka, autora tekstów i aranżacji kolęd.
W tym roku gramy bardzo elektrycznie, bo mamy nowego gitarzystę, takiego właśnie elektrycznego bardzo, Karola Kieryło. I mamy nowego basistę i mamy Pawła Bożyńskiego, który będzie też grał sporo rzeczy na gitarze akustycznej, więc będzie sporo tej, z tych gitar, ale jakby instrumenty klawiszowe jakby nie pozostają tu dłużne, bo jest nas dwóch, jestem ja i Kacper Kasprzak, więc będzie i elektronicznie, i gitarowo.
Premierowy koncert w Ełckim Centrum Kultury zaplanowano na niedzielę dwudziestego grudnia. Kolejne odbędą się dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego, dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego grudnia. Ostatni wieczór dwa tysiące piętnastego roku warto z kolei spędzić na placu Jana Pawła drugiego. Impreza sylwestrowa organizowana przez miasto stała się już w Ełku tradycją. Zabawa rozpocznie się o dwudziestej drugiej trzydzieści.
Zagra ełcka grupa pana Wojtka Wrony Flash Creep. Dodatkowo będą pokazy sztucznych ogni.
Sylwestrowe spotkanie pod gwiazdami zakończy się około godziny pierwszej już w nowym dwa tysiące szesnastym roku.
Gdy w Wigilię zabłyśnie betlejemska gwiazda, życzę wszystkim mieszkańcom Ełku oraz gościom radosnego przeżywania świąt Bożego Narodzenia. Niech będzie to czas rodzinnych i przyjacielskich spotkań, czas wytchnienia, a przede wszystkim radości z narodzin Bożego Syna. Wesołych świąt Bożego Narodzenia.